Dzień dobry. Zapraszam do studiowania na wyjątkowo ciekawym i atrakcyjnym kierunku Organizacja produkcji filmowej i telewizyjnej. Przyszli studenci, którzy do nas się zapiszą, będą mieli okazję pracować i uczyć się z najlepszymi twórcami filmowymi w świecie polskiego filmu. Będziecie mogli pracować z reżyserami, którzy aktualnie tworzą filmy, operatorzy polscy wybitni, scenografowie, scenarzyści, montażyści. Nasza szkoła, nasz kierunek pozwoli Wam poznać najciekawsze trendy, które są w filmie, które są w świecie filmowym, a jednocześnie też odkryć w sobie talent, w jakim kierunku byście chcieli się spełniać w branży filmowej. Studiowanie u nas pozwoli Wam pracować na bardzo dobrym sprzęcie. Dysponujemy studiami filmowymi, studiami dźwiękowymi, studiem fotograficznym. Nasi wykładowcy zapraszają też naszych studentów nieraz na plany filmowe realizowanych przez nich różnych dzieł filmowych. Także jest możliwość poznawania też praktycznego świata filmu. Oczywiście też nasi studenci będą mieli możliwość korzystania z praktyk. Praktyki przeważnie organizujemy w studiach filmowych, również też czasami na planach filmowych. Także nasz kierunek ma głównie profil praktyczny. Tutaj najważniejsza jest praktyka i możliwość kontaktu bezpośrednio z ludźmi, którzy są praktykami w tej dziedzinie. Serdecznie zapraszam do studiowania na organizacji produkcji filmowej i telewizyjnej w Społecznej Akademii Nauk.